Witam bardzo serdecznie każdego, kto postanowił to oglądać. Ja jestem ArtystaPisarz. No i już po raz kolejny gramy dziś w grę Transistor. I znajdujemy się w... Boże, jak ten budynek się nazywa? Breaket Towers? Coś takiego. W jednym z najwyższych i najważniejszych budynków w mieście, w którym za tą bramą zamknęli się dwaj członkowie Camerata. Asher Kendrell i Grant, którego imienia nie pomnę, bo go nie pamiętam. Problem polega na tym, że mamy tu zaporę bezpieczeństwa, której nie da się otworzyć bez autoryzacji z dwóch działów, do których się dzisiaj naturalnie udamy, ale zanim tam skoczymy jeszcze do furteczki. Może jest jakiś nowy teścik planowania. Bo test planowania, przyznam szczerze, że z przyjemnością bym przeszedł.
Asher can wait.
Ale najpierw posłuchajmy rozmyślań Transistora.
Here we are at the beach, and all I can think about is Grant's sneering face.
<laughs>
Once we get to him, what are you gonna do with him? Made up your mind? I have.
Wiesz co, no tak jakby ty tu <laughs> specjalnie dużo nie masz do gadania, znaczy wiadomo, ty jesteś mieczem, ale to nie miecz zabija, tylko ręka, która miecz dzierży. Cóż za głęboce filozoficzne stwierdzenie. Test planowania. Dobra, idziemy na teścik planowania. Jeden mały teścik planowania.
Door 3, one more time.
A propos filozofii. Dowiedziałem się bodajże wczoraj, że przeszedłem do drugiego etapu po raz drugi z Olimpiady Filozoficznej, tym razem 27.
Hey, watch out!
I ku mojemu własnemu, moi drodzy, wróć, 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 wróć. Ku mojemu własnemu zaskoczeniu sprawdziłem dzisiaj plan drugiego etapu, że tak powiem. Teraz jak to zrobić? To mnie przesuwa jakoś? Nie. Najważniejsze, żeby zaatakować od tyłu, tak? Ej, przecież ja nic nie zrobiłem nawet, a on już ma życie obniżone. I może teraz... Okej, i teraz jakby zrobić coś takiego. A gdyby tak... 2, 3, 4... Nie, nie, nie. Zastanówmy się. Mamy dwie funkcje, tak? I dranie do rozwalenia. Wiadomo, że ciosy od tyłu zadają większe obrażenia. A gdyby zrobić tak. 2 i teraz go... Nie, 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 nie. No musimy to rozegrać sprytnie, tak? Okej, i teraz od tyłu. Kurczę, gdyby udało się jeszcze raz przywalić. No proszę. A to zagwozdka, a to zagadka. Z tej strony nie zadziała w żaden sposób, tak? No nie.
Musimy przede wszystkim dostać się za niego. Swoją drogą, zwróćcie uwagę, że on tutaj ma w ogóle w podstawie komórkę, nie? A mówiąc o drugim etapie Olimpiady Filozoficznej, chciałem rzec, że nie, no to nie działa w żaden sposób. Stań za celem, aby... Wiem, jak robić cios od tyłu, tak? Wiem. A, mam pomysł, wiem, jak to zrobić. Moi drodzy, po prostu chodzi mi o to, że co roku mają ten sam program drugiego etapu Olimpiady Filozoficznej. Wydaje mi się, że Crash powiększa siłę następnego ataku, ale no nie da się. Gdyby to zrobić tak, wróć. Crash, brief, crash, brief. Nie da rady. Jak oni to widzą? Jak oni to widzą? Okej. Raz. No nie no, jest za mało czasu. Gdybym mógł teraz z briefa mu przyłożyć. Wszystko zależy od tego, jak szybko pójdę tam. Gdyby zmieścić tutaj jeszcze... To się liczy jak od tyłu, nie liczy się. Teraz się liczy? Nie liczy. Pyk. Teraz się liczy, teraz się liczy. Ale to nic nie daje. Dobra, wychodzimy z tego testu w takim wypadku. Da się wyjść z testu w trakcie trwania? Może tym przerwi. No słabo. Słabo, że nie potrafię tego rozkminić. Ale no to jest co najmniej dziwne. Gdyby tak... Nie, bo to jest... Inaczej zrobimy. Nie, no to jest głupie to, co to spróbuję, ale gdyby tak najpierw go tak, później go tak, a później go tak. No... 75 życia zostaje tak czy inaczej. Dobra, weźmiemy przerwij i wrócimy na plażę. Okej.
Asher can wait.
Aha, w ten sposób to działa. No, to posłuchamy sobie tego rozmyślania. Po prostu nas cofnęło w czasie trochę.
Here we are at the beach, and all I can think about is Grant's
Okej, początek taki nie za ciekawy, jak widać.
Once we get to him, what are you gonna do with him?
Ale nie wiem, coś mi się nie podobał ten test.
Made up your mind? I have.
Może mi brakowało jakiejś funkcji jednak mimo wszystko. Nieodkrytej jeszcze przez nasze coś takiego.
Camerata's getting nervous right about now.
Nie wiem jak to... Nie wiem, co zrobiłem źle. A już kiedyś mi się na pewno udało to rozwiązać, ale...
And we're back.
A, zostawmy to za sobą. Dobra. Pierwszy dział, do którego się udamy, z tych dwóch działów, które nam musimy się przez które musimy się przedrzeć, to dział konserwacji. Konserwacji. Funkcjonowanie marginalne.
Yeah, let's check in there.
Rzućmy okiem, co tam słychać w konserwacji. Oczywiście nikogo nie ma, to już wszystko jest od wieków, od kilku godzin opuszczone.
Maintenance. Count of three.
A i mamy tutaj wyskocznię. Swoją drogą ciekawa mechanika, która wprawdzie niewiele wprowadza do rozgrywki, ale przynajmniej ładnie wygląda. Ocena skoku 7,7, dobrze. I wydaje mi się, że ta ocena skoku jest generowana losowo, ale...
This isn't what they wanted.
Wiadomość prywatna od Kendrell Asher. Odpowiedź proces. No posłuchajmy.
The process. Those things. They don't answer to us anymore.
Aha!
They don't answer to anyone.
Tu leży wampir pogrzebany.
We thought maybe we could stop them without the transistor. As you can see, that isn't going well. Though I suppose you're not about to just hand it over, are you? After all we've done.
Odpowiedz.
Good question.
No cóż, moi drodzy, więc...
Other side.
Tak, Camerata nie jest do końca odpowiedzialna za to, co się tu wydarzyło. Znaczy tak, oni spiskowali przeciwko miastu, oni chcieli je uczynić innym niż je znamy i ogólnie to przez nich jest tak strasznie niedobrze. Tutaj już mamy wszystko? Nie. No to co oni mi tutaj gadają? Może po prostu do walki żadnej nie doszło. A czemu to nie jest zamontowane jako w gnieździe pasywnym? No nic, nic, nieważne. Nie ma problemu.
Having fun? These guys.
Oczywiście. Po prostu proces wymknął się spod kontroli i zaczął działać na własną rękę i zaczął niszczyć miasto i zabijać ludzi, podczas gdy tak naprawdę w intencji Camerata wcale nie było zabicie ludzi, tylko przekształcenie miasta w coś innego. Bo według nich, kiedy wszystko się zmienia, nic się nie zmienia, więc chcieli pewnie zrobić tak, żeby zmieniło się nie wszystko, ale tak, żeby coś się jednak zmieniło. Przynajmniej tak mi się wydaje, no trudno mi jest powiedzieć w tym momencie, nie jestem członkiem Camerata ani żadnej innej tajnej organizacji. Tylko organizacji publicznej, niestety. A szkoda, bo przynależność do tajnej organizacji, nawet bez jakichś konkretnych, strasznych, mrocznych i w ogóle zabójczych celów, to jest na pewno zarąbista rzecz. No, tajne uściski dłoni, jak to mówił nam niedawno Transistor, głos Transistora, wielkie plany. Ojej, operator. Jeszcze nam tutaj operator na koniec wyskoczył, dobra. A porta zaraz załatwimy. Ciach i już nie. Już nie ma i jeszcze tam poślemy. Dotrze, dotrze, spokojnie. I teraz trzeba się jeszcze tylko operatorem zająć. A mówiąc tylko operatorem, pewnie wychodzi tak, że i tak mówię o jeszcze kilkunastu przynajmniej innych istotach. Load.
Mocna rzecz. Uciekamy! O Jezu, nowy aport. Masz loada. Trzeba przyznać, że to jest całkiem mocna funkcja. Jest na pewno dużo mocniejsza od... Aha, jest zamaskowany, nie mogę mu nic teraz zrobić. Jest dużo mocniejsza od wszystkich innych, ale ma swoje problemy. Jeżeli nie uciekniemy z pola rażenia, zanim, no właśnie, dojdzie do eksplozji, no to my również przyjmujemy na siebie przynajmniej część z tych obrażeń, które tam zachodzą. A że są one ogromne, no to można naprawdę stracić funkcję podczas używania tej funkcji. <laughs> Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Ciach. I po operatorze.
Cleared him out.
No dobra, jak nam idzie tutaj z levelowaniem? Aktualny poziom 7. No, nie najlepiej, nie najgorzej może być. Zaktualizowane pliki funkcji 1. Co nam zaktualizowało? Tutaj nam zaktualizowało. Wiemy o konsultacjach panny. Bo w ogóle to jest ciekawe, że to jest jedyna osoba, która ma tutaj płeć X. Nie wiem, czy to jest błąd w tłumaczeniu, czy po prostu jakiś gender tutaj nam się stworzył. Ale wygląda na kobietę i ma imię. I jest panna Bidley, więc powinno być K raczej. Dlaczego nie ma? Kto to wie. Zainstalujmy jako uaktualnienie. I w tej chwili nie mamy żadnego. To puścimy jako pasywne. Bo wydaje mi się, że wszystko inne mamy już w pełni opracowane, tak? Pana detektywa mamy wszystko, tak, wszystko już wszędzie mamy, więc w tej chwili nie ma większego znaczenia, jak to wszystko ułożę. Wysokość wyjścia na osi Z 1850, ale czego? Metrów?
Gotta be something we can use.
No to mają faktycznie całkiem... O, funkcja kill. To jest funkcja, która nam się pojawia, jeżeli mamy właśnie... Jeżeli korzystamy z help w gnieździe uaktualnienia, to mamy funkcję kill, która zadaje 500 obrażeń. Całkiem przydatne na początku gry, ale później, gdy nasze funkcje naprawdę osiągają dużo, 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 dużo wyższe wyniki, to nie jest aż tak ciekawe, jak mogłoby się wydać. Dobra, robimy tak. Tutaj rozwalamy to, tutaj rozwalamy to, tu uciekamy. A te pola, które tu widzicie, takie dziwne, wyglądają jak ten, jak układ scalony, to są pola generowane przez te migawki. To są pola generowane przez migawki, które po prostu, jeżeli wejdziemy w te pole, to automatycznie nam się przerwie funkcja turn. I no będzie niewesoło ogólnie rzecz biorąc. Wykonamy tylko to, co mieliśmy zaplanowane i nic więcej innego. No, ładuj, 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 ładuj. Dobrze. Pyk. Okej, ta strzała. No właśnie. Niechcąco w to wszedłem i nam się zakłóciło. Ale to nic, to nic.
Dobra, tak jak mówiłem, wyskocznia nie jest może jakimś wielkim urozmaiceniem gry, ale mimo wszystko pozwala na chociażby taką właśnie zabawę platformami, jak tutaj teraz mamy. Przeskakiwanie z miejsca na miejsce, ataki kogutów i tak dalej. Właśnie koguty bardzo dobrze sprawdzają się jako przeciwnicy, w sensie, że trudno jest ich pokonać w małych pomieszczeniach, na małych obszarach. To niekoniecznie musi być pomieszczenie, bo tak jak tutaj to przecież nie znajdujemy się w ogóle absolutnie w żadnym pomieszczeniu, ale po prostu w ciasnych przejściach, na małych kładkach koguty sprawdzają się jako naprawdę dobrzy przeciwnicy. Okej, i pyk. Pakuję w niego wszystko, co mam i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Jeden padł. Teraz jeszcze chwasta rozwalić. Pyk. I udało nam się pokonać kolejną tutaj drużynę procesu.
All right then. Where to?
Jaka ocena skoku? 7-2. No dobrze, no dobrze. Nie jakoś zadziwiająco dobrze. Okej. Tylko gdzie teraz faktycznie? To nas wróci tutaj. Może tędy, może tu jest gdzieś przejście dalej. Jest wyskoczenia dalej. Boże, ja bym się bał tak skakać. Okej, punkt dostępu. Zaktualizowane funkcje 1. I mamy w tej chwili już nawet wszystkie informacje o pani Barley. Co to robi w gnieździe? W przypadku ataku tworzy kopię, która odciąga uwagę celów. Co to nam daje? Umożliwia korzystanie z większości funkcji. Szybsze odnawianie przy użyciu. Okej, dobra, czyli robimy tak. Usuń zainstalowane. Usuń zainstalowane i to zainstalujemy jako A. To usuniemy. Nie, przyznam szczerze, że na początku uważałem funkcję help za po prostu najlepsze uaktualnienie, jakie może... Nie, to chciałem zrobić. Najlepsze uaktualnienie, jakie tylko może być, ale po dłuższym korzystaniu z gry, kiedy już powiedzmy, że byłem trochę bardziej zaawansowany, to jednak okazywało się to niemałą niewygodnością. Więc w późniejszym etapie nie polecam. A my już jesteśmy, można powiedzieć, w późniejszym. Nie jesteśmy może jakoś na super już, że zaraz będziemy kończyć grę, ale już jesteśmy, wydaje mi się, że powyżej połowy na pewno. Wyskocznia. Okej, mamy tutaj terminal OWC, nowa wiadomość. Dowiemy się dlaczego.
Guess you should be flattered.
Wiadomość prywatna od Asher Kendrell. Dlaczego zaatakowali naszą drogą Red? Chociaż no, możemy się już domyśleć, bo atakowali po prostu bardzo dużą liczbę osób starannie wyselekcjonowanych, żeby wzmocnić transistora. Ale posłuchajmy tego z ust Kendrella.
It was nothing personal, you know. You were valuable, handpicked, unique, but one of many.
No, dokładnie o tym mówiłem.
All we needed was your point of view, to give the people what they didn't know they wanted. That's all we ever wanted. All Grant ever tried to achieve. The rest was merely incidental.
No tak.
What good could four individuals ever hope to accomplish in this city with only their own four voices?
Niewiele.
Well, we found our answer.
Na tym polega problem demokracji.
You have it right there, in your hand.
W bardzo dużym...
The ringleader's right upstairs.
Dlaczego bronisz Granta? Otóż, moi drodzy, ja obawiam się, że tutaj faktycznie mamy do czynienia z wątkiem, że on czuł do Granta coś więcej niż przyjaźń.
On the ground.
Znaczy czuje. W zasadzie to czuje ten nasz Kendrell. Wysokość wyjścia nosi ze 3000. Super.
Backstage access.
Fajnie. I dlatego go broni, bo po prostu
Not now.
wywiązał z nim pewną relację. Nieistotne. No i cóż, moi drodzy. To, o czym chciałem powiedzieć, to to, że
Not happening, lady.
cóż, no, Camerata miała w sumie dobry plan. Znaczy, poza tym, że było to kompletnie nieetyczne mordować wszystkich, którzy po prostu wpadną im w rękę, tylko po to, żeby, nie wiem, udoskonalić miasto czy coś takiego. No to jest...
Lady's making more trouble.
To nie było aż tak źle, dopóki się nie spsuło. A tutaj mamy do czynienia właśnie też również z klasycznym problemem demokracji. Chodził i tam mówił, co mogą zrobić cztery osoby w tym mieście tylko ze swoimi czterema głosami. No właśnie, problem z demokracją. Ja ogólnie nie jestem fanem demokracji, nie jest to ustrój, który specjalnie lubię, ale skoro już musimy w nim żyć, to nie będę też jakoś strasznie narzekał i próbował go zaburzyć. Moi drodzy, chodzi o to, że jeżeli zbierze się dwóch, powiedzmy nawet, no tak dosadnie powiem, dwóch takich żuli spod sklepu, nie?
They can take a hit now. All right.
Takich kompletnych pijaczków, którzy nie mają w ogóle pojęcia o tym, co się dzieje na świecie. I naprzeciw nim stanie jeden profesor, który jest niesamowicie wykształconym i inteligentnym człowiekiem, który po prostu orientuje się we wszystkim i ma ogromną wiedzę, to w systemie demokratycznym dwóch żuli ma większą siłę głosu i jest uważana ogólnie po prostu za mądrzejszą od takiego właśnie człowieka, co jest bardzo nie fair. I bardzo krzywdzące jest to w niektórych stosunkach, tylko że też z drugiej strony system, w którym jedni dostawaliby więcej głosów, a drudzy dostawaliby mniej w ten sposób, nie byłby w ogóle możliwy do zrealizowania. W moim odczuciu. Komoreczki, komoreczki, zbieramy komoreczki. Okej, i nam nagle się naroiło tutaj od tych.
Od defektów. No dobra, no zobaczymy. Może uda się je w miarę szybko rozwalić. No proszę. Nie idzie źle. Tak naprawdę te defekty to mi chyba więcej obrażeń teraz zadają niż ta młoda dama. Ale to dlatego, że one po prostu wydają się niewinne, nie? I człowiek się przed nimi nie broni aż tak jak przed wielkim robotem w kształcie kobiety. A tutaj pozory są mylące, bo pomimo tego, że one mają malutko punktów życia, potrafią zajść za skórę i naprawdę nieźle przywalić.
Show 'em.
Mają dobre działka po prostu. Okej. To już wszystko? To już wszystko.
They want to tear us apart.
Okej.
Maybe that's all they want.
81. Dobra, nie ma nic do zwiedzania? Chyba nie. Tutaj mamy punkt kontrolny. Chyba żadnych uaktualnień nie ma. Znaczy w sensie w treści. I terminal OWC.
Knew it.
Ominięcie zapory jednej z dwóch.
Should be another one just like this on this side of the tower.
Autoryzowane. Szczegóły. Wejście na dach Breaker Towers jest aktualnie zamknięte. Skontaktuj się z autoryzowanym administratorem w dziale konserwacji lub archiwizacji w celu uruchomie spowodowane wprowadzonym zabezpieczeniami. Jakieś błędy tutaj, ale one są oczywiście celowe. Absolutnie. W każdym razie udało nam się złamać jedną drugą zabezpieczeń.
Ready for more? No jumping in the lift, okay?
<laughs> Zabezpieczeń tej bramy tutaj. Jak widzicie, tam jedno się
All right, let's check across the hall.
świeci na zielono.
Still shut tight.
Jedno się świeci na zielono, a drugie się świeci na czerwono.
First set of locks are down, though.
I moi drodzy, myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek. W następnym odcinku naturalnie otworzymy, może stanę sobie tak, żeby było widać to lepiej. Otworzymy całe drzwi, dowiemy się, co się dzieje z Asherem i Grantem w tej chwili, co tam robią i dlaczego tam przyszli. A do tego czasu mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić również przy innych różnych materiałach. Pokój nad Izraelem.